Dzień dobry. Dzisiaj pokażę Ci, co możesz zrobić, żeby na takich zdjęciach domowych, takich zwykłych, kiedy ktoś robi Ci w takim naturalnym otoczeniu, w jakimś pomieszczeniu, wyjść dobrze. Bo może masz tak, że nawet czujesz się fajnie, ktoś robi Ci zdjęcie, czy to jak jesteś w kuchni, odpoczywasz sobie w salonie na kanapie, ale potem patrzysz na to zdjęcie i myślisz sobie, o mamo, to nie to, to w ogóle tak nie wyglądasz i widzisz, że rzeczy, których sobie nie lubisz, zostały wyeksponowane zamiast ukryte. No i nie podoba Ci się to. Przychodzę do Ciebie dzisiaj z pomocą i podam Ci 5 takich uniwersalnych zasad, które możesz zastosować, żeby na tych zdjęciach lepiej wyjść. Musisz jednak mieć na uwadze, że każda sytuacja jest inna i Ty jesteś inną kobietą, masz inne spojrzenie na siebie i żeby zrobić Ci takie dobre zdjęcie, trzeba podejść do Ciebie indywidualnie. I tym też ja się zajmuję, ponieważ tworzę kobiece sesje szyte na miarę, dostosowane do Twoich potrzeb, do tego, jak Ty na siebie patrzysz i do tego, jak Ty chciałabyś siebie zobaczyć. Ale oczywiście są takie zasady, które możemy zastosować zawsze i wszędzie i one podniosą poziom tych zdjęć, podniosą stopień, w jakim Ty się sobie na nich będziesz podobać. Te zasady, które Ci tutaj podam, będą dobrze się sprawdzały w sytuacji, w której zdjęcie robi Ci ktoś. Jeżeli chciałabyś nauczyć się, jak robić sobie zdjęcie samej, co na początku może być łatwiejsze, zerknij do filmu, który podlinkuję pod tym wideo. Przejdźmy do zasad. Pierwsza z nich to światło i ono ma ogromne znaczenie. Myślę, że nawet większe niż sprzęt czy inne czynniki, które biorą udział w powstawaniu dobrego zdjęcia. Jeżeli ktoś ma Ci zrobić zdjęcie, a Ty jesteś sobie gdzieś w domu, to poszukaj światła naturalnego z okna. Ono zawsze jest bezpieczniejsze niż to z góry. I tu już od razu nasuwa się myśl, że takie zdjęcie lepiej zrobić rano, w ciągu dnia, niż wieczorem, kiedy tego światła naturalnie nie ma, bo zachodzi. Światło z góry to sufitowe. To jest najbardziej problematyczne światło, które możesz użyć do zdjęcia, ale też światło, które pada z boku i jest bardzo ostre. Ostre oznacza, że tworzy ostrą krawędź pomiędzy światłem a cieniem. Łatwo to ocenić wtedy, kiedy na przykład jesteś sobie pod taką lampą i widzisz, że masz ostre odcięcie cienia pod oczami, czyli na przykład bardzo oczodoły się zacieniają, albo pod nosem robi się jakiś taki trójkącik ostro odcięty. To oznacza, że jesteś w świetle, które totalnie nie pomoże Ci w stworzeniu takiego zdjęcia, na którym się sobie będziesz podobać. Szukasz okna i szukasz okna, przez które wpada światło i uwaga, może wpadać przez nie ostre światło, ale Ty musisz się troszkę cofnąć, tak żeby nie być w tej strefie, gdzie z tego okna, że tak powiem, bije promieniami po oczach, tylko przesunąć się troszkę do tyłu. Tam zwykle w tym pomieszczeniu będzie to światło takie mięciutkie i delikatne. I w momencie, w którym masz już to okno <laughs> swoje, to Nie bój się tego zdjęcia przenieść, tej całej sytuacji robienia zdjęcia na środek tego pokoju. Czyli żebyś Ty była na wprost tego okna, na środku pokoju. Nie schowana gdzieś w kącie, gdzie tego światła jest najmniej, czy właśnie bezpośrednio zaraz pod tym oknem, tylko najprawdopodobniej będzie to środek pokoju i tam będzie to światło takie najdelikatniejsze. Wokół nawet pomieszczenie powinno być troszkę zacienione. Oczywiście nie doświetlaj jakąś żarówką tego pomieszczenia, tylko zgaś wszystkie światła, tak żeby jedynym źródłem było to okno. Druga zasada, taka uniwersalna. Jak ktoś Ci robi to zdjęcie, to przypilnuj, pod jakim on kątem robi to zdjęcie. Czyli na przykład jeżeli robi telefonem i widzisz, że on zaczyna coś kucać i się zniżać i ten telefon przechylać, no to powiedz tej osobie, żeby ten telefon trzymała na wprost ciebie. Ba, jeżeli już ma go przechylić, to niech go przechyli, zrobi troszeczkę wyżej i do przodu, aniżeli w dół i przechyla do tyłu. Bo już lepiej wyjdzie, jeżeli zostaniesz złapana ciutkę z góry, chociaż też nie zawsze w każdym <laughs> wypadku, ale prawdopodobnie to wyjdzie dla Ciebie bardziej korzystne, niż jeżeli ona Cię złapie od dołu. Może być też tak, że się po prostu nie mieścisz i ta osoba próbuje się odsunąć, próbuje Cię tam od dołu złapać, żebyś się cała zmieściła, to już lepiej, żeby ucięła Cię na przykład w połowie uda czy w połowie brzucha. I to zdjęcie wyjdzie o wiele fajniej, niż gdybyś miała być złapana w całości, ale pod złym kątem. I tu też taki dodatkowy tip. Zdjęcie z daleka jest zawsze trudniej zrobić. O wiele łatwiej zrobić zdjęcie, które jest z bliska, ponieważ tu można łatwo manipulować tym, co wysuniesz na pierwszy plan. Przechodzimy do kolejnej zasady numer 3. I to jest Twoja postawa ciała i to, w jaki sposób pozujesz. Ja Ci tu zdradzę, co Ty możesz zrobić na takim zdjęciu tak na szybko, żeby od razu być na tej wygranej pozycji. Pierwsza zasada, wyprostuj się. Ściągnij te łopatki z tyłu i automatycznie, kiedy się wyprostujesz, na przykład kiedy stoisz, ale kiedy siedzisz też, głowa prawdopodobnie cofnie Ci się do tyłu. I to jest naturalnie dość dobre zjawisko, bo my ludzie powinniśmy mieć taką postawę, że jednak wyprostowani i głowa powinna być równo nad naszym ciałem, tylko nasza smartwica <laughs> tak zwana sprawia, że my tą głowę bardzo wysuwamy. Ale do zdjęcia akurat to jest dobre. Czyli w momencie, w którym Ty się już wyprostujesz do tego zdjęcia, to jest naprawdę pierwsza ważna rzecz. Wyprostuj się. A druga rzecz, wysuń tą twarz. Czyli twarz ma być z przodu. I tu jest też taka ważna sprawa, kiedy ktoś robi Ci zdjęcie, my naturalnie uciekamy, chowamy się, mamy takie <gasps> jak najdalej od tego zła wcielonego, którym jest aparat. Nie rób tego. W momencie, kiedy ktoś robi Ci zdjęcie, wysuń tą twarz na pierwszy plan. Ty chcesz, żeby twarz była widoczna na pierwszym planie, nie Twój biust, brzuch, biodra, które wypchniesz do przodu, chcąc uciec przed aparatem.
tylko właśnie Twoja twarz. Więc wtedy jest to moment, w którym ramiona prostujesz, a twarz może zostać z przodu i wtedy będzie ona wyglądać korzystnie, co też ważne, wygładzisz sobie tym samym nieco swój podbródek. Nawet jeżeli nie masz go jakiegoś dużego, to wyciągnięcie delikatnie twarzy, zarówno czoła, jak i brody, sprawia, że ta strefa się naciąga i mniejszy jest ten drugi podbródek. Zasada numer 4. Jak już masz, że tak powiem, światło, osoba, która Cię fotografuje, trzyma ten aparat w miarę na wprost Ciebie, ewentualnie ciut z góry. Jesteś ustawiona w taki sposób, że się wyprostowałaś, faktycznie tą twarz sobie wyciągnęłaś, nie uciekasz od tego aparatu. To kolejną zasadą, którą warto zastosować podczas robienia takiego zdjęcia, jest delikatny ruch, bo mimo wszystko to jest troszkę nienaturalna postawa, gdzie jesteś wyprostowana i masz tą głowę tak z przodu i możesz się czuć spięta. I wtedy warto jest zrobić taki delikatny ruch ramionami, pofalować sobie. Sobie zanucić tam jakąś Marylę Rodowicz czy inny krakowski spleen i rozluźnić te ramiona w ten sposób. Co też ważne, taki delikatny ruch ramionami raczej nie sprawi, że tamto zdjęcie źle wyjdzie. Tylko że ważna sprawa jest taka, że tutaj sobie mówisz, zrób mi kilka zdjęć, <laughs> nie rób mi jednego, tak? Tylko jak mi robisz zdjęcie, weź mi zrób kilka, nawet 10. Ja sobie wybiorę jedno, które mi się będzie najbardziej podobało. I ty podczas robienia tego zdjęcia, kiedy ta osoba będzie już tam działać, to ty oczywiście wyprostowane plecy, buzia do przodu i delikatnie sobie ruszasz tymi ramionami. I możesz mieć swoją twarz w ruchu. To nawet jest wskazane, bo ty dzięki temu później na tych 10 zdjęciach będziesz mogła wybrać, o, dobra, to jest nawet okej, tak? I odrzucisz pozostałe. My niestety mamy tak, że często ktoś robi nam jedno zdjęcie, no i się sobie nie podobamy. No to mnie w ogóle nie dziwi, bo żeby wyjść dobrze na takim jednym, jednym strzale jest trudno. Zasada piąta. Bądź dla siebie wyrozumiała, ponieważ to, jak wychodzisz na zdjęciach, jest też kwestią wprawy, przyzwyczajenia i opatrzenia się ze swoimi zdjęciami. Bo w momencie, kiedy ty w ogóle uciekasz od tego, żeby ktoś ci robił zdjęcia, wolisz się schować za aparatem i robić komuś zdjęcia, niż żeby ktoś robił tobie, no to masz do przerobienia taką lekcję, żeby faktycznie przed tym aparatem zacząć występować i próbować, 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 próbować. Patrzeć na te zdjęcia, które powstają i zastanowić się, co ty możesz zrobić.
A jeżeli jesteś na etapie, na którym już tak masz takie zdjęcia, no i średnio Ci się to podoba i w tym filmie niekoniecznie znalazłaś na to odpowiedź, bo na przykład dotyczy to już jakiejś konkretnej Twojej części ciała, to napisz mi w komentarzu, co takiego nie podoba Ci się na zdjęciach, na których jesteś. Czy to jest Twoja mimika, czy może jakaś konkretna część ciała, na przykład Twoje ręce, ustawienie nóg. Daj znać. Ja wtedy będę wiedziała, na jaki temat nagrać następny film. Wracając do tej kwestii wprawy. Zacznij pojawiać się po tamtej stronie aparatu i zacznij pojawiać się na zdjęciach. Podejmuj próby i niech tych zdjęć powstaje jak najwięcej, a następnie wybieraj. Jest też tak, że im więcej zdjęć zobaczysz i w momencie, w którym zaczną one wychodzić tak, że będzie Ci się to coraz bardziej podobało, nabierzesz tej pewności siebie, która sprawi, że na jeszcze kolejnych zdjęciach będziesz wychodzić jeszcze lepiej. Musisz wiedzieć, że takie podobanie się sobie na zdjęciach jest też procesem. Oczywiście możesz to zrobić w wersji przyspieszonej i taką opcją jest przeżycie kobiecej sesji, do którego Cię zapraszam. Bo my tutaj tak naprawdę jednego dnia powalamy wszystkie Twoje obawy związane z tym, jak Ty wychodzisz na zdjęciach i wszystkie niedoskonałości, które Ty widzisz u siebie na co dzień na tych fotografiach. Widzisz jednego dnia, właściwie w ciągu kilku godzin, że możesz zrobić parę rzeczy, które je po prostu strącają na dalszy plan tego zdjęcia, a na pierwszym jesteś taka prawdziwa Ty, z prawdziwą swoją emocją i z prawdziwym swoim pięknem. Na zakończenie zachęcam Cię do zastosowania tych zasad. W momencie, w którym ktoś będzie robił Ci zdjęcia, powiedzmy tak z przypadku, żebyś jednak zanim ktoś kliknie guziczek zrób zdjęcie, zaciągnęła tą osobę na środek pokoju, stanęła sobie w korzystnym świetle, wyprostowała się, wysunęła tą twarz do przodu, poruszała się trochę i poprosiła osobę, żeby zrobiła tych zdjęć kilka, a nie tylko jedno. I zachęcam Cię do tego, żebyś już dziś poprosiła kogoś, żeby zrobił Ci zdjęcie. Zacznij teraz oswajać się z tym, że Ty możesz być na zdjęciu i że możesz tam dobrze wyglądać. I potraktuj to jako takie wyzwanie, które nie jest zero-jedynkowe, że jak ja źle wyszłam na jednym, dwóch zdjęciach, no to ja już zawsze będę źle wychodzić. Nie, to jest kwestia wprawy, przyzwyczajenia, opatrzenia się ze sobą i polubienia tego efektu, który zacznie wychodzić też z czasem. Jeśli podobał Ci się ten film, to zachęcam Cię do zostawienia łapki w górę, żebym wiedziała, że takie treści Ci się podobają i do zasubskrybowania tego kanału. Próbujesz coś nagrać. No i szczeka pies. Ale odejdź, odejdź.
Pokaż się. Taki jesteś słodki piesek.